Gram sety gorące jak Diplo. Cały kraj się jara moją ksywką. Cały kraj jara się moją bibką, kiedy za stołem miksuję ten hip-hop. Miksuję ten hip-hop, wszystko co zrobiłam, to było dopiero intro. Z dancehallem miksuję ten hip-hop. Skaczesz na parkiecie, aż zrobiło się już widno. Kiedyś to codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół. Z ziomalami dzielę się na pół. Każdy ruch to wspólny move. Chcę dostać ordery królowej imprezy, a potem królowej afterów. Dlaczego? Bo mi się należy. Wie każdy, kto ze mną coś przeżył. Noce nie bywają spokojne. Będzie trzeba, to pójdę na wojnę. Na ulicy w szeleszczącej kurtce Moncler będę walczyć o zwrot moich wspomnień. Bo chcecie nam zabrać ten czas i te radosne bankiety. Oddajcie lokale i hajs, nie cenzurujcie poety. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki, gdy na koncercie nasze fanki, a na głośniku Niki i Cardi. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki.